Teraz się nie ruszaj. Dobrze. Okej. Możesz zaczynać.
Przepraszam.
A, nie szkodzi, nic się nie stało.
<laughs> Dobra, chodźmy do domu zrobić drugą piniatę. Tamtą rozbiją sobie dzieci na biegunie południowym.
Nowe informacje na temat napastnika. Oto portret pamięciowy sporządzony przez policję na bazie zeznań świadków.
Dzieci, chyba lepiej, żebyście się dzisiaj bawiły w domu, bo na zewnątrz... O matko, bandyta w moim domu! Łapy precz od dzieci! Richard, dzwoń na policję!
Policja, nie wiem czemu krzyczę, ale pomoc nam jest
Wybiegamy z domu machając rękami!
Anais ma rację, uciekajmy!
Dajmy im ze 2 minuty, na pewno im przejdzie.
Zostaw! Puść mnie do nich, puść mnie do nich!
Spokojnie, to już sprawa policji, czyli zawodowców. Można nam zaufać. Dobra, niech sprawdzę, gdzie jest N, negocjacje nego. Nie powinno się mówić negocjacje, nago to znam takie słowo, ale nego?
Wypuść moje dzieci, bo naślę na ciebie wszystkie siły specjalne!
Ej, oddawaj, to ja trzymam poradnik. Wypuść siły specjalne, bo naślę na ciebie moje dzieci!
Przepraszam, to wszystko moja wina.
Czemu udawałeś wymyślonego przyjaciela?
Właśnie, i lepiej, żeby to miało sens.
Okej. Zrobił mnie stary, samotny wytwórca zabawek. Byliśmy przyjaciółmi, ale kiedyś rano się nie obudził. Błąkałem się po ulicach, szukając nowego przyjaciela, ale wszyscy bali się mnie i przeganiali. Wszyscy, ale nie wy.
Dobra, może być.
Masz 2 minuty. Wychodzisz albo my wchodzimy.
I co teraz zrobimy?
Wszystko, co trzeba, żeby ratować przyjaciela. A to po co?
Chcę zrobić nastrój.
Po co?
Żeby fajnie się robiło pułapki.
Mamy tylko 2 minuty! Szybciej! Teraz jesteśmy gotowi. Wszyscy na stanowiska!
Tak jest!
<laughs> Sorki, wkręciłem się. Woo!
Okej, na mój znak! Hej, ja tu wydaję rozkazy.
Nie słyszałeś? Powiedziała naprzód!
Nie nabiorę się na to.
<laughs> Myśleliście, że to kupię? Uważaj, ten gość to potwór! Oj.
Drań posmarował klamkę masłem. To naprawdę genialny przestępca. Muszę zajrzeć do podręcznika. Jeśli sytuacja wymaga wysiłku intelektualnego, wezwij kogoś innego. O! Masz pół minuty, żeby się poddać, bo inaczej wyślę tam ich matkę.
Szansa jest raczej niewielka, że ktokolwiek to przetrwa. Ruszmy głowami, co zrobić?
No i zero. U mnie też.
Skupcie się, trzeba coś szybko wymyślić. Nie uwierzą, że on jest niewinny i nie dadzą mu spokoju tak długo, póki żyje.
Nie ruszaj się! Odstaw butelkę i łapy do góry!
Wypiłem 3 butle nieokreślonej coli i mam całe opakowanie nieokreślonych miętówek, więc lepiej pozwólcie mi odejść, bo jak nie...
Proszę odłożyć miętówki!
Chwila! W sytuacji wymagającej wyczucia ognia! Momencik, nie. Raczej O, G, N i A. Ogarnij problem, gadaj z agresorem, nie drażnij go i absolutnie nie atakuj. O.
Ty żyjesz!
Chciałem wam tylko podziękować i pożegnać się.
Ale jeszcze nas kiedyś odwiedzisz, prawda?
Obiecuję.
Przybij piątkę.